Witam, pozdrawiam. Już tyle mam burzy zrobionego. Zrobiłem sobie maszt. Troszkę miałem tutaj zabawy w tym masztem. To oczywiście jest przygotowane już, jak będzie nadbudówka dziobowa robiona, ale tak wygląda olinowanie, które jest. Tutaj wiadomo, że ono szło do komina, musiałem się przebić. Wiadomo, że jest dym. Tutaj wam pokażę. Trochę będę miał inaczej olinowanie, bo tutaj widzicie, jest do komina, ale tutaj jest jeszcze trochę inaczej. I do tylnego takiego małego masztu. Ja tego masztu tylnego miał nie będę, bo ja robię wzór czterdziesty trzeci i tego, i tego nie ma. Tak samo nie ma tutaj tych szpilek takich na te, na te flagi i z tyłu. Bo ja to wszystko sobie obserwuję, mając tutaj te książki, widzicie, nie ma tego. Tutaj wam pokażę, że na początku to było. Może ja pójdę w inne miejsce teraz. Tutaj będzie mi wygodniej. Widzicie, tutaj burza początek, to jest trzydziesty trzeci rok, nul cztery B i tu ma taką, nie wiem co to jest, na rufie też. Tutaj w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku już w służbie Royal Navy widzicie taki, taki kamuflaż. Z tyłu jeszcze taki maszt jest. Tutaj widzimy, olinowanie jest całkiem inne, tak sobie można powiedzieć, olinowanie tutaj mamy inne. A ja buduję okręt wzór czterdziesty trzeci. Ja właśnie obserwuję sobie i takie olinowanie robię. Tak jak tu jest. Widzicie, to dziób komina, olinowanie. To ja mam tak zrobione, że tu jest dym, nie? No to musiałem jakoś się przebić. I mamy olinowanie zrobione, tak? Tylko że tu widzicie, nie ma tych. Tutaj mamy wzór czterdzieści trzy po wojnie. To na przykład na, ty, na, na rufie już ma to na flagę. A później będzie miał jeszcze zamontowane z przodu. Ale tutaj nie ma tego. Ja tak właśnie robię według tego. Tak samo będę musiał stosę dorobić, bo tego nie ma w tym modelu z mojego modelarza. Jest całkiem inaczej, jest taki maszt i olinowanie do tego małego masztu, a ja tutaj właśnie zrobię taką latarnię, tak jak tu jest. Bo ja właśnie buduję, widzicie, numer pięćdziesiąt dwa, to już ma na dziobie ten cały, nie wiem jak to się fachowo nazywa.
A tutaj widzimy, tego nie ma. Ja właśnie buduję sobie małego modelarza, ale wzór czterdziesty drugi. czterdzieści, przepraszam, czterdziesty trzeci, jak, yy, brał, jak zatopił ten okręt U sześćset sześć, nie? Miał przypisany. Tutaj sobie dałem kowadełko. Dzisiaj tutaj jest, a na modelu, w moim modelarzu tego nie ma. Jest taki mniejsze. Jest taki maszt, do tego idzie olinowanie. Ja tego robił nie będę. Ja będę robił sobie właśnie ten wzór czterdziesty trzeci, jak brał udział w słynnym konwoju O N sto sześćdziesiąt sześć. W osłonie, w eskorcie tego konwoju właśnie stoczył bitwę z, z wilczym stadem i właśnie przydział do zatopienia U sześćset sześć. Także tak wygląda teraz ten model. Tu taką zrobiłem sobie drobnicę na pokładzie, łańcuchy kotwiczne. Kiedyś ja to w latach dziewięćdziesiątych robiłem z dratwy, a teraz robię takie z łańcuszka. Łańcuszka pomaluję na czarno. Takie resztki łańcuszków zawsze żonka mi teraz zostawia, jak nie potrzebuję. To mam na te kotwiczne łańcuchy. A że z tyłu na rufie też dam takie części, ponieważ one tutaj miały ta sama numerację co na dziobie, to żeby się już do tych części nie wracać, to je skleiłem wszystkie i od razu dałem sobie na, na rufę te części, to będę miał już z głowy. Także tak wygląda właśnie to całe łańcuchy kotwiczne. Olinowanie wyszło mi bardzo pięknie, uważam. Nawet nie wiedziałem, że mi tak fajnie wyjdzie ta antena na samej górze. Antena jest, także taką antenę mam pierwszy raz. O, ostrość ucieka. O, wyskoczyło. O. Antenka. Widzicie, jak antena fajnie wygląda. Myślałem, że tego nie stworzę, a się udało. Widzicie, to olinowanie, co idzie do tego tylnego komina przez dym. Wiadomo, dym jest. Flagi już są polskie. Znaczy ja nie mam kamery, nagrałem wszystko telefonem. Nawet nie mam zamiaru kamery kupować. Także tyle mam już zrobione. O R P Burza. Pięknie wygląda. Także maszt jest cudowny. Teraz będę robił część, że wam pokażę jaką. Tak wygląda ten maszt.
Teraz sobie może to obrócę w drugą stronę. Ok, teraz mamy go z tej strony. Teraz będę robił, kleił yy, wyrzutnię typu jeż, ale nie podoba mi się w ogóle ten, ta część, ta, ta wyrzutnia, jaka jest tutaj właśnie zaprezentowana w tym modelu, ponieważ po prostu wygląda tak, jakby yy, wyglądał model po wyrzuceniu, po wyrzuceniu tych wszystkich yy, pocisków głębinowych typu jeż, czyli to wygląda właśnie coś takiego, czyli są tylko dziureczki, miejsce, a czy dziureczki, no takie plamki białe. Ja sobie dziureczki porobiłem, ponieważ ja planuję tutaj zrobić profesjonalną wyrzutnię typu jeż, a nie tam takie coś jak jest tutaj na tym modelu. Tutaj widzicie, to jest coś takiego. Nie? I to w ogóle dziwnie to wygląda, takie w ogóle uproszczone, ani tych, ani tych miotaczy w ogóle nie ma do sklejenia. Tylko taka jest kratownica. Pokazana jest niby wersja, jakby było to wystrzelone, ale na szczęście mam książkę, na której fajnie jest to zaprezentowane. Taką sobie właśnie książkę posiadam. Okręt Rzeczypospolitej Polskiej tysiąc dziewięćset dwadzieścia do tysiąc dziewięćset trzydzieści sześć, już kiedyś prezentowałem. Tylko tutaj właśnie jedną ręką to chyba nie dam rady sobie tutaj nic zrobić, bo to już jest troszkę wiekowa ta książka i tutaj jest sklejona, to się targa wszystko. To może poszukam burzę i zaraz się odezwę. I tu, tutaj w tej książce właśnie mamy też burzę. I tu widzimy, mamy wzór czterdzieści trzy, bo jest właśnie z tą taką latarnią tutaj. Olinowanie. Tylko tutaj widzimy, olinowanie, nie, to nie jest czterdziesty, to jest rok czterdziesty drugi. Ale tu widzimy już jest ten, nie? To co ja będę robił. I tu widzicie, typu jeż inaczej wygląda, bo są te właśnie fajnie wyszkicowane, tu jest pokazane. Także mam, co patrzę, tu mam w ogóle taka historia okrętu, ale mam tutaj właśnie pokazane, jak te bomby wyglądają. Tu w ogóle jest pokazane. O, polecimy dalej. Broń, która jest na okrętach wojennych. Tu jest o uraganie. O, tutaj mamy na przykład karabiny. Karabiny, jakie są na okrętach, jakie były. Znaczy jakie były, bo to są z drugiej wojny światowej. Karabiny, jakie były na okrętach. Wszystkie typy bronie są pokazane. Armaty.
Tylko tak, o, tutaj widzimy. To jest akurat Orkana przeciwlotniczego. Armata. Tutaj kaliber sto trzydzieści milimetrów armata. Ale mnie im nas interesują bomby głębinowe. Tutaj mamy torpedy. Tak skonstruowane jest. O, tutaj mamy właśnie bomby głębinowe. Ja właśnie będę robił takie coś z drucików. Będę sobie to odtwarzał, dlatego ja mam tutaj właśnie wzór. Jak to wygląda, naprawdę wyglądało. Tutaj mamy miotacz bomb głębinowych. Tutaj mamy wyrzutnię typu jeż. A tutaj mamy tą tradycyjną zrzutnię. To nie jest wyrzutnia, tylko to jest zrzutnia, bo one lecą po tym windzie i to spada, nie? To będzie tutaj z tyłu na rufie. Zrzutnia bomb głębinowych. Tutaj miotacze. Miotacz. I tu wyrzutnia typu jeż. I tu właśnie jest pokazane burza, jak, jaki zasięg właśnie jest typu jeż tych bomb głębinowych. Także ja będę sobie odtwarzał to, żeby to tak wyglądało profesjonalnie, a nie taka sobie o zwykła skrzyneczka, nie? Ani to nawet nie, nawet nie jest podobne do wyrzutni bomb głębinowych. Dlatego ja sobie już dziurki porobiłem. Tam gdzie były te białe kropki i będę robił sobie coś takiego właśnie. Także widzicie, dziób jest zrobiony. Także teraz będę robił właśnie tą wyrzutnię bomb głębinowych typu jeż. Tak profesjonalnie sobie zrobię. Jak to skończę, to będę już robił nadbudówkę dziobową. Tutaj ten cały dziób, wszystko mam zrobione. Tego szpilki tu nie będę dawał, bo nie ma akurat w tej wersji. Dlatego te flagi są tutaj obie do góry. Bandera wojenna i proporzec. Tutaj widzimy pięknie, pięknie drabinę dałem, tak jak na modelu było pokazane. Także jak dziób skończę, to będę robił śródokręcie. Ale właśnie nie wiem, czy bo to sformowanie tych wyrzutni bomb głębinowych typu jeż no trochę potrwa, bo to będzie z drucików kombinował, żeby to odtworzyć profesjonalnie. Także znaczy to sobie skleję normalnie, wszystko to powkleję sobie, a później będę kombinował właśnie te druciki, te, żeby to pięknie wyglądało. Maszt uważam, że wyszedł mi bardzo fajnie. Antenka wyszła mi super, nawet się nie spodziewałem, że mi tak wyjdzie. <clears throat> Elegancko. Także wydanie z mojego modelarza numer cztery pięć sześć dwa tysiące dwadzieścia dwa, czyli dwa lata temu się ukazał Niszczyciel O R P Burza. No, ja go kupiłem w zeszłym roku.
Także historia trochę jest, trochę części ryb nie zostało, tej drobnicy pełno, no ale po sklejeniu tego tak nie widać, że tak dużo tego jest. Niszczyciel O R P Burza. No właśnie brał, to właśnie najsłynniejszy właśnie był atak. Esko-, Burza eskortował konwój O N sto sześćdziesiąt sześć i ten konwój został zaatakowany przez stado U-Bootów. No i właśnie Burza zrzu-, zrzucał bomby głębinowe na U sześćset sześć, zmusił go do awaryjnego wynurzenia. No ale potem właśnie został też ten okręt ostrzelany, ten U-Boot przez ameryka-, amerykański eskortowy Scamber, Campbell. I jak ten U-Boot się wynurzył awaryjnie, to właśnie został ostrzelany. Żeby U-Boot nie dostał się w ręce aliantów, to jeszcze dopomogli go dobić właśnie ten niemieccy marynarze, uciekając z niego. No, rozbitków podjął właśnie ten amerykański eskortowiec Camber. Rozbitków z tego U-Boota, ale po jakimś czasie został też trafiony przez innego U-Boota, to potem O R P Burza przejął wszystkich marynarzy z Camberfa i ocalałych marynarzy z tego U-Boota. No i właśnie też przypisano zatopienie U sześćset sześć właśnie naszemu niszczycielowi O R P Burza. To właśnie wszystko można wyczytać sobie w tych książkach, które cały czas tutaj przy klejeniu modelu też studiuję. Na szkice zaglądam, na rysunki zaglądam, bo właśnie ja chcę mieć okręt właśnie z tego okresu i uważam, że piękny będzie. Tutaj właśnie mam na zdjęciu rysunek, jak właśnie jest w osłonie tego konwoju. I tu widzimy, jak w głębi tam dalej są statki też transportowe, widać. Tam jakieś wybuchy właśnie pokazane jest właśnie w eskorcie konwoju. Fajny też kamuflaż ma ten okręt, podoba mi się. Taki niebiesko-biały. H siedemdziesiąt trzy to jest numer burtowy, taktyczny okrętu Royal Navy. Właśnie w, podczas drugiej wojny światowej to właśnie służył w Royal Navy. No Burza to jako jedyny ocalał tą wojnę z błyskawicą. Mówimy, że Wichra zatopili zaraz trzeciego dnia Niemcy.
A Groma zatopili pod Narwikiem. Także jedyne okręty, które ocalały, to Burza, Błyskawice. Bo tak naprawdę to mieliśmy tylko cztery okręty niszczyciele. Podczas drugiej wojny światowej, i tu chodzi o okręty, które były własnością Polski, to były tylko cztery okręty: Wicher, Burza, Bliźniaki i Grom i Błyskawica. Bo te inne okręty, takie jak Ouragan, Garland, Piorun, Kujawiak, Krakowiak, Ślązak, Orkan, one były w dzierżawie. Były wypożyczone na czas drugiej wojny światowej. Po wojnie musiano je oddać. No, Kujawiaka, Orkana zatopili, a Ślązaka, Krakowiaka, Garlanda i Pioruna po wojnie Polacy musieli oddać, bo one tylko były w służbie i były dzierżawione na czas wojny. A własnością były tylko Wicher, Burza, Grom i Błyskawica. Dlatego po wojnie zostały tylko Burza i Błyskawica, chociaż to trochę historii jest, bo ta Burza to była przeholowana. Była przeholowana w ogóle do kraju przez inny okręt, bo nie była w stanie podróżować o własnych siłach. To potem właśnie <clears throat> Burzę przebudowano i dwa kominy usunięto, dano taki komin, że przypominał bardziej komin Błyskawicy i on był jako okręt, okręt obrony przeciw, obrony, okręt obrony wybrzeża, coś takiego. Także był zmieniony. No a potem jeszcze miał mieć numer dwieście siedemdziesiąt dwa, ale nie zdążyli mu go namalować, bo stał się okrętem muzeum. Także bardzo ciekawe książki. Także tyle już mam zrobione. Oczywiście powiem wam, że tego burzę też będę kleił. Tą wersję. Tylko będę kleił z tym numerem dwieście siedemdziesiąt dwa. Dla upamiętnienia. Ale, ale też tą wersję dwukominową będę kleił. Tylko że przyjdzie na to czas, bo w pierwszej kolejności właśnie jest burza, a po burzy przyjdzie na groma czas. Także ja buduję okręty na razie, które brały udział w drugiej wojnie światowej i właśnie wzory takie, że podczas wojny.
Także fajnie, podoba mi się. Maszt zrobiony z antenami, flagami. Dziób trochę. Także teraz właśnie będę kleił. Takie ma, to tylko te części będę kleił. Ale ciekawe, czy mi to zajmie tydzień czasu. Do kolejnej niedzieli. Bo potem, bo podejrzewam, że trochę będzie zabawy z tymi, żeby odwzorować to z pamięci, bez wzoru, bez żadnych szkiców, te właśnie pociski typu jeż. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Także przepiękny okręt. To dobra, to kończę. Także zobaczycie w przyszłym tygodniu, co będzie skończone. Także elegancko. Bardzo mi się podoba. Także okręt, jak widać, jest coraz ładniejszy, coraz piękniejszy. Także mam fajny też plan, bo to właśnie niestety do niego specjalnie zrobiona diorama. Została wydłużona z pleksji, żeby się nie zaginało. To oczywiście będzie yy, Wikol, nie Wikol, tylko ten. Dobrze, Wikol. Żeby to fajnie zrównać, fale porobić. Mam co do tego okrętu plan. Plan, ale to tam dopiero się okaże po skończeniu. Także chcę skleić cały okręt. Jak będzie sklejony cały okręt, to potem będę pomału szykował sobie specjalnie pod niego dioramę. Także też będzie diorama całkiem inna. Mogę tylko powiedzieć, że to będzie właśnie diorama właśnie podczas tej eskorty tego konwoju O N sto sześćdziesiąt sześć. Tylko że wiadomo, nie będzie tu żadnego transportowca, bo to nie jest, bo ja transportowe okręty kleił nie będę. Ale to będzie taki, można powiedzieć, udział w walce z tymi ubotami, bo, będą, bo będzie ten okręt naparzał z wszystkiego, co ma. Piękny okręt. Dobra, na razie.